Cześć, witajcie. Moim gościem dzisiaj jest Marta Blue. Cześć, Marta.
Cześć Marcin.
I ty, Marta, reprezentujesz mega ciekawą rzecz dla mnie, jaką była zmiana swojego życia, tego, czym się zajmujesz, polegająca na tym, że wyszłaś z swojego, wyszłaś, dalej w nim jesteś, ale uruchomiłaś nowy biznes oparty na pasji. A zanim do tego przejdziemy, to powiedz mi, co było tym twoim korowym biznesem, co jest tym korowym biznesem teraz, a zaraz pójdziemy w tą twoją pasję, to dla mnie jest najciekawszą częścią tej rozmowy.
Od wielu lat w Wielkopolsce prowadzę kilka przedszkoli, jest to działalność oświatowa i jest to coś, czemu poświęciłam wiele lat i to nadal świetnie funkcjonuje i jest bardzo dla mnie ważne. Jednak jakby myślę, że ważne w życiu jest harmonia i taki czas także na nasze pasje i na to, co kochamy. I dlatego obok tej działalności oświatowej urodził się inny pomysł, coś, co bardzo kocham i co jest dla mnie bardzo ważne i co bym chciała też robić teraz i czym się zajmuję obecnie.
I wymyśliłaś sobie pewnego dnia, że skoro tak bardzo kochasz podróżowanie, przyrodę i tak dalej, to że zaczniesz wprowadzać ludzi do świata delfinów.
Dokładnie tak, bo jest to coś, co właściwie od wielu lat kocham i ja od zawsze często podróżowałam, ale w momencie, kiedy było moje pierwsze, kolejne i następne spotkanie z delfinami, widziałam, jak mnóstwo to wnosi do mojego życia i jak dużo zmienia i jak niezwykłe są te spotkania. Pomyślałam, że może warto też, aby inni mogli tego doświadczyć.
Mhm. Bo ja tak sobie myślałem, kiedy ja po raz pierwszy usłyszałem o w ogóle możliwości pływania z delfinami, to było to wiele lat temu, wiele, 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 wiele. I to było tak odległe marzenie, na, zarówno na poziomie finansów, możliwości finansowych, ale też takiego pozwolenia sobie wpuścić w tą przygodę, że pamiętałem tylko takie magiczne coś wręcz i nie chodziło o wycieczkę taką za pięćdziesiąt dolarów, gdzie ktoś wywozi mnie na ocean i tam patrzę i do zobaczę te delfiny trzy razy i, i to wszystko, tylko ty mówisz o takim obcowaniu z nimi długo i tak nieturystycznie, prawda?
Mhm. Długo i nieturystycznie i myślę, co ważne, nie w tych sztucznych zbiornikach w akwariach, bo to jest zupełnie coś innego. Tu, gdzie zapraszam, to jest miejsce, w którym delfiny są na wolności.
I to jest zupełnie inne doświadczenie, dlatego że jesteśmy blisko natury, blisko ich życia, więc jest to zupełnie inne odczucie w momencie, kiedy na przykład są, wiesz, w takim sztucznym zbiorniku, tak? Więc myślę, że wtedy to jest takie niezwykłe, transformujące i bardzo dużo dające dla, dla nas jako uczestników tych spotkań z niezwykłymi stworzeniami, jakie są delfiny. A myślę, że w ogóle jest coś takiego, że tak jak moi uczestnicy mówią, że, że gdzieś tam zawsze właśnie były w marzeniach naszych, tak jak mówisz, że gdzieś tam chciałeś je spotkać.
Mhm.
Myślę, że, że wielu z nas one kojarzą się z czymś takim bardzo magicznym i niezwykłym.
Mhm, mhm. Takim nieosiągalnym, magicznym, a może takim też pierwotnym, że każdy z nas wylazł z oceanu przecież wiele, wiele tysięcy lat temu i może gdzieś to zapisane w naszym D N A jest jako ciekawa rzecz. No i też widzę, że jest dużo takich komercyjnych projektów, gdzie za te przysłowiowe pięćdziesiąt dolarów można pójść i te delfiny sobie zobaczyć, ale żeby pójść poziom dalej, to trzeba mieć odpowiedniego przewodnika. To, co mnie interesuje u ciebie, że skąd znaleźć taki ten łącznik między tą, tą pasją, a tym, że hej, a może z tego zrobimy biznes. Gdzie u ciebie to kliknęło? Czy chodziło o to, że miałaś znajomych, którzy sami się pchali, mówili, hej, pokaż nam twój świat? Mówisz, okej, zorganizuję to, zorganizuję to dla was?
Wiesz co, ja nie wiem, czy do końca ja widzę to jako biznes, bardziej jako moją pasję i mój dom, czyli miejsce, w którym uwielbiam przebywać. I co zauważyłam, że ludzie, którzy są tam ze mną, którzy przyjeżdżają ze mną do tego miejsca, najpierw to byli znajomi, teraz ludzie, którzy by chcieli poznać to miejsce, są to absolutnie niesamowite osoby, więc mam wrażenie, że delfiny, to miejsce, mam nadzieję, że też ja, przyciągam nie, niezwykłych ludzi, więc jakby to jest takie obopólne, tak? Bo dla mnie to jest czas niesamowity w morzu z delfinami i z absolutnie bardzo interesującymi i niezwykłymi ludźmi.
Mm. Mi się to kojarzy z taką moją przygodą z czasów z moich znacznie młodszych, że chciałem pojechać na konferencję do Londynu. Znalazłem bilet, znalazłem konferencję, zacząłem o tym mówić znajomym. Oni zaczęli pytać, czy mogę z tobą pojechać. Mówię, pewno. Zaczęli pytać mnie, czy im ogarnę hotel, przelot, yy, i ten bilet na to wydarzenie. Mówię, dobra. Zacząłem nawiązywać kontakty z tymi firmami, które to organizują i oni pytają, super, przywieź, czy możemy ci zapłacić prowizję za to? Mówię, Nie potrzebuję prowizji, po prostu dajcie mi bilet dla mnie po prostu i będę szczęśliwy. I z tego też zrobiłeś takie małe biuro podróży yy, szkoleniowe, a u ciebie wyszło biuro podróży delfinowe.
Biuro Podróży Delfinowe, super brzmi, dziękuję, ale to jest rzeczywiście niezwykłe, zwłaszcza że zaznaczę, że jest to Egipt i często przyjeżdżają do mnie osoby, które na przykład nie podróżują albo mają jakieś obawy przed podróżami i w momencie, kiedy czują się zaopiekowani i mogą dotrzeć i być bezpiecznie w takim miejscu tak naprawdę nieznanym i, i oryginalnym i jedynym, gdzie w ten sposób można spotkać w takich ilościach i w naturze delfiny, jest to coś zupełnie niespotykanego i myślę, że w ten sposób dzięki tej organizacji mogą dotrzeć do tego miejsca i, i być tam.
Bo miałem dzisiaj taką myśl, bo odwoziłem mamę na lotnisko tutaj na Maderze, wraca do Polski dzisiaj i miałem autokar T U I, nie? Czyli w dużej, dużej firmy podróżniczej, biuro podróży i myślę sobie, ja odwożę moją mamę na lotnisko, ja byłem tym jej biurem podróży, a jednocześnie tam pewnie ze sto osób w tym autokarze, czy tam sześćdziesiąt, jest zaopiekowane przez firmę, czyli ktoś chce oddać siebie w czyjeś ręce, bo nie chce ponosić ryzyk, czy to, nie wiem, finansowych, pogodowych, że przez tydzień ktoś nie zobaczy czegoś, bo nie wie w ogóle, jak do czegoś dojechać czy dotrzeć.
Tak.
Dla mnie jest to jakby abstrakcyjne, bo nie korzystam z biur podróży, ale w super przygody korzystam.
Mhm.
Na, na wyprawy wędkarskie. Jak jadę na krótko, to chcę mieć pewność, że ten mój przewodnik zawiezie mnie w właściwe miejsca, a nie, że spędzę tydzień szukając ryb, a nie, że łowiąc te ryby. I tak jest też z tobą, że stajesz się przewodnikiem zarówno stricte warstwie, stricte warstwie turystycznej, ale również tej warstwie, którą dodajesz takiej edukacyjno-szkoleniowej, tej doświadczeniowej. Dobrze to widzę?
Tak, myślę, że tak. I chcę zaznaczyć, że tak jak T U I, tak jak wspomniałeś, że załóżmy T U I czy inne biura organizują to dla mnóstwa osób, czyli załóżmy sto tysiąc osób, to tutaj jakby ważne jest, że my mamy kilkanaście, tak, czyli około grupa jest siedemnaście osiemnaście osób. Ja jestem dla nich cały czas i tu jest oczywiście właśnie ważny ten aspekt nie tylko organizacyjny, bo jakby wszystko jest przygotowane i, i pomagam w organizacji od początku do końca, czyli w, i, i w lotach, i, i w dotarciu. Odbieramy moich gości z lotniska, zawozimy do portu, gdzie wsiadamy na statek, ale też bardzo ważna jest jakby ta cała otoczka edukacyjna, jak przebywać z delfinami, I tu nawet nie chodzi o bezpieczeństwo, bo tam jest bezpiecznie, tylko z szacunkiem do, do ich domu, do ich miejsca i z szacunkiem do, do tej całej natury, która tam jest piękna, bo to jest bardzo ważne, aby też móc jak najwięcej wynieść z tego, dbając o, o komfort mieszkańców morza <laughs> tak naprawdę.
Mhm. Ostatnio widziałem się też ze znajomymi, którzy... Były trzy grupy przy stole. My i dwójka, dwie różne rodziny. I oni byli na Sri Lance, a my nie, więc nam o tej Sri Lance opowiadali.
Mhm.
I oni mieli zupełnie inne historie. Jedni, że jest pięknie, a drudzy, że było słabo.
Ach, tak.
Więc trochę pokazuje to, że istotne jest, kto nam pokazuje ten świat i w jaki sposób to robi. Nie? Czyli ja totalnie kupuję twoją wizję, hej, pokażę wam delfiny takich, jakich nigdy nie widzieliście. Totalnie to kupuję.
<laughs>
Versus robienie z tego takiej oferty turystycznej dla każdego. To nie jest dla każdego, prawda? Jakich ludzi chcesz przyciągać na takie swoje wyprawy?
Ludzi, którzy myślę, że chcą czegoś więcej od życia i że planują albo oczekują jakiejś zmiany, chcą odpocząć, ale inaczej, czyli nie, nie, to nie jest taki all inclusive jak w hotelu, ale jest to all inclusive, zawsze się śmieję, że dla ciała i ducha, bo tak naprawdę zapewnia całe mnóstwo rzeczy, których potrzebujemy, a których może na co dzień nie dostrzegamy, ponieważ to pozwala spojrzeć na życie z innej perspektywy.
Mhm.
Więc myślę, że jest to dla ludzi, którzy dbają o swój rozwój, chcą odpocząć, a może szukają nowej idei na właśnie biznes, czy jakiegoś pomysłu na swoje życie. Bo zawsze proszę uczestników, żeby um, przyjechali z intencją, czyli z jakimś, jakąś myślą, co bym chciał zmienić w swoim życiu, bo bycie jakby z daleka od takiej codzienności, też w zupełnie w innym świecie, w świecie dźwięków delfinów, ciepłego morza, to ma niezwykły wpływ na nasze ciało, na nasz układ nerwowy i zmienia naszą perspektywę.
Mhm.
I naprawdę te intencje się spełniają. Dlatego myślę, że to jest dla, może dla każdego, kto, kto chce czegoś więcej w swoim życiu.
Mhm. No, mi się podobają takie em, dodawanie do oferty czegoś niestandardowego. Mówiłem ci, że byliśmy w zeszłym roku na rejsie z chłopakami Sailing to Success i to był, to był po prostu rejs, a jednocześnie nie po prostu rejs, czyli dołożenie tej warstwy merytorycznej, czyli takiego właśnie takiej, takiej metki, która powoduje, że właściwe osoby chcą w tym wziąć udział, nie? Więc jak to wideo tutaj będziecie oglądali, słuchali i z wami zarezonuje to, co mówi Marta, no to to znak, że ta wyprawa jest dla was.
Nie? To nie jest wyprawa tylko wyłącznie for fun. Fun oczywiście będzie, ale to, co mówisz, z inną inten- z jakąś intencją. A jakie intencje ludzie mają, o których wiesz, że się z tobą podzielili, że chcą, jakich odpowiedzi szukają, albo e, dlaczego uważają, że akurat tamtą odpowiedź znajdą?
Wiesz co, niektóre są, myślę, że bardzo proste, czyli na przykład, znaczy proste, w sensie pewnie dla każdego są ważne, ale jakby pomagają zrobić krok do przodu. Dotyczą zdrowia, dotyczą pomysłu na to, co chcę robić później w życiu, co chcę zmienić w swojej rodzinie. To, to są pytania, które możemy zadawać delfinom, kiedy pływamy i przy naszym rozluźnieniu, przy rozluźnieniu układu nerwowego, przy tym jak dobrze się czujemy, my słyszymy te odpowiedzi. Może to brzmi trochę magicznie, ale kiedy jesteśmy, to jest taka podróż do siebie też i taki pomysł na, na swoje życie, bądź jakaś decyzja. Czyli w momencie, kiedy jesteśmy w takim spokoju, rozluźnieniu, odpoczynku, mamy większą odwagę słyszeć swoją intuicję i podejmować odważniejsze decyzje, bo czujemy, że one są dobre. Czyli są to wszelakie, myślę, decyzje, które są dla nas ważne, ale też rodzą się super pomysły. Czyli pomysł na przykład, co możemy, tak jak ty super prowadzisz swoje biznesy, co możemy nowego zrobić, czy wydać książkę, czy cokolwiek innego. Ja z tego, co pamiętam, to, to taka spektakularna może zmiana albo dobra dla świata, że był mężczyzna, który miał jakąś trudność zdrowotną, był świetnym chirurgiem, przestał operować i po tej podróży, jak rozmawialiśmy na koniec, powiedział, że on czuje, że może wrócić i chce wrócić i, i że wcześniej był proszony o to i, i nigdy się nie zdecydował, a teraz, że czuje się na tyle już jakby odważny, zdrowy i że to mu pomogło, więc to są może czasami się wydaje takie malutkie rzeczy, ale bardzo ważne dla naszego życia.
Mhm. Bo ty używasz takiego zwrotu magiczne, a ja to trochę odwrócę, że mi się wydaje, że to jest absolutnie nie magiczne, tylko bardzo pragmatyczne, nie? Czyli oparte na tym byciu w naturalnym swoim stanie, byciu wyjętym z normalnego dnia i z przestrzenią na rozmyślanie. E, sobie myślę na przykład, czy również na poziomie jakby wibracji świata, czy takiej, wiesz, mm, połączenia dosłownie tych dźwięków natury. Niektórzy otwierają się przy dźwięku lasu, ptaków, łąki, nie?
Mhm.
Niektórzy nad oceanem. Nas bardzo ciągnie do oceanu, do wody, stąd mieszkamy teraz na wyspie, więc totalnie to, to kupuję i ktoś powie, no wakacje, to nie są zwykłe wakacje, bo tam raczej, okej, dzieci, nie bierzesz tam z sobą dzieci, prawda?
Nie.
Nie bierzesz tam z sobą, zawsze par-, nie zawsze bierzesz partnera.
Mhm.
Zazwyczaj ludzie, ile, ile są...
Można, mhm, można, ale też można samemu, tak, zrobić prezent dla siebie, bo myślę, że często jako rodzice, czy, czy ludzie, którzy są samotni różnie, ale generalnie jakby szukamy albo już jakichś grup, albo jedziemy z, rodzin, z rodziną, z dziećmi, a tu myślę, że warto zrobić taki prezent dla siebie, żeby pobyć ze sobą i usłyszeć siebie. Pobyt, statek radości, tam jest po prostu tańczymy, śmiejemy się, pływamy z delfinami, które są przykładem niesamowitej radości, tak, takiej wolności, którą właściwie każdy by chciał w życiu. Tylko t-, tak jak mówisz, Marcin, że dla ciebie to nie jest magiczne, tylko myślę, że dużo, wielu z nas jest tak naprawdę bardzo zabiegany, zestresowany i to, to jest wtedy dla nich magiczne, kiedy się zatrzymujemy i, i nagle widzimy, że jakby co jest ważne w naszym życiu. To bardzo zmienia perspektywę naszego życia tak naprawdę.
Mhm. Mhm. Pełna, pełna zgoda. Też zauważyłem, jak jechałem na konferencje takie trzydniowe czy dwudniowe w Polsce, to tak naprawdę jak, jako e, wystawca i jako prelegent na konferencji, to łapałem się na tym, że ja w ogóle nie jestem na wykładach na sali, ale cały czas rozmawiam z ludźmi, ale gdyby wyłączyć z tego programu tą część merytoryczną, no to ludzie nie znaleźliby w sobie powodu, aby wyjechać na to wydarzenie. No bo teoretycznie można zamknąć ludzi w hali targowej i powiedzieć, rozmawiajcie o biznesie, nie? O duchowości, o przyrodzie.
Mhm.
A ludzie potrzebują tej ramy, jaką może być podróż z tobą, pod tytuł, nie wiem, podróż rozwojowa, czy, czy duchowa, czy edukacyjna, nie? I dopiero wtedy są w stanie nakierować siebie na te tematy.
Tak, ale myślę, że jakby jest wiele okoliczności podczas tej podróży, które temu pomagają, czyli niezwykłe widoki, cudowne wschody, zachody słońca, niesamowici ludzie, energia delfinów, energia wody, radość. To, to, to coś, co tak naprawdę uskrzydla i pomaga też spojrzeć na życie inaczej, więc wydaje mi się, że to jest jeszcze kilka czynników i że tutaj jakby zamknięcie w jakiejś hali targowej nie do końca można porównać.
Mhm.
Nie, no oczywiście, no nie, wolałbym być zamknięty na jakimś fajnym statku z fajnymi ludźmi, w pięknym miejscu z super jedzeniem, jak najbardziej tak, ale zobaczyłem, no, wiesz, w konkretnym przykładzie bycia w tej hali targowej, że ludzie sobą rozmawiają, bo mogli wyjść z swoich normalnych, codziennych obowiązków.
No.
I teraz już prowadząc do jakby meritum, bo, bo ja to już wiem, a moi widzowie o tym pewnie nie wiedzą, e, organizujesz e, rejs, rejsy cyklicznie na swoje wyprawy, natomiast ja chciałem się skupić na, dokładnie na jednym rejsie, który będzie miał miejsce w czerwcu, przy, czerwcu, tak? Tak. Przypomnij datę, proszę.
siódmy, siódmy, czternasty czerwiec, możliwe, że myślisz o tym.
Oczywiście. siódmy czternasty czerwca, rejs robiony przez Martę Blue. Dla mnie to będzie wyjątkowy czas, bo będę wtedy zajmował się dziećmi przez tydzień, bo na ten rejs z tobą jedzie moja żona, wspólniczka i matka moich dzieci, czyli Kamila Kruk, którą też coś razem wykminiłyście, więc opowiedz mi o tym rejsie i co, co tam z tym rejsem wspólnego ma moja wspólniczka.
Dziękuję. Cudowne. Zgodziła się twoja wspólniczka i twoja cudowna żona przyjechać. Zauważyłam u niej taki błysk w oku, gdy usłyszała, że delfiny są tam codziennie i można z nimi popływać. I jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ zaszczyci nas swoją obecnością, przeprowadzając tam warsztat. Warsztat dla uczestników o tym, jak stworzyć na nowo życie i to życie marzeń, więc myślę, że to jest taki fajny dodatek popołudniowy po pływaniu z delfinami, taki dodatek rozwojowy z niezwykłą osobą.
To ja właśnie pomyślałem sobie, że gdyby któryś e, tata czy mąż miał wątpliwości, żeby puścić swoją żonę na taki wyjazd, to jak najbardziej tak, niech ona sobie pojedzie do Egiptu, do Marty, a ty, o, tato z dziećmi przyjedź na Maderę i zrobimy sobie taki obóz męski, gdzie będziemy ojcowie opiekowali się dziećmi przez ten tydzień. Też to mogę zaproponować z mojej strony, jak ktoś potrzebuje argumentu, żeby puścić żonę na taki wyjazd, że dzieci nie ogarnie. Ja ogarnę swoje, ty ogarniesz swoje i możemy razem na Maderze ten czas spędzać. I mi się właśnie podoba to, że
I dziękuję, dzielny tato.
tak, ja mogę ogarnąć nawet piątkę innych dzieci, jeśli tylko są w wieku moich dzieci, nie ma z tym żadnego problemu. Każdy, kto ma dzieci, wie, że łatwiej ogarnąć grupę dzieci niż swoją dwójkę tylko, że to ja, to ja wysyłam mamy i kobiety, i żony, i dziewczyny na, do ciebie do Egiptu, a do nas chłopaków na Maderę można zaimportować. A powiedz mi jeszcze, jak, gdybym miał sobie wyobrazić, jak, jak ten rejs wygląda? Ląduje na łódce, na statku i co się dzieje? Czy to są, czy to jest program tego wyjazdu, czy bardziej taki trening prowadzony metodą niedyrektywną, że to się samo dzieje? Jakie macie patenty na te, na te wyjazdy? Bo niektórzy potrzebują wcześniej znać agendę, a niektórzy chcą tak właśnie, wiesz, kota w worku.
Mhm.
Jest, jest, jest agenda jak najbardziej, czyli jakiś plan, w którym uczestniczymy. Najważniejszą część stanowi obecność, pływanie z delfinami, jednak wygląda to w ten sposób, że zaczynamy rano już o szóstej jogą i takimi ćwiczeniami oddechowymi i później jest jeszcze kilka punktów jakby w ciągu dnia, czyli można nurkować, można podziwiać nurkując rafę, pływamy z delfinami. Jednak pamiętajmy, że to są wakacje, więc to nie jest obowiązek, aby wstawać o szóstej rano na jogę. Ja na przykład jogę lubię, ale wolę pływać, więc jak budzę się, uwielbiam patrzeć na wschód słońca i skoczyć do wody, do morza ciepłego i już czekać na delfiny, więc nic nie jest tam obowiązkowe, także uczestnictwo w warsztatach jest dowolne. Jednak co zauważyłam, bo statek jest bardzo duży, to jest trzydzieści pięć metrów długości, osiem szerokości, jest bardzo przestronny, ma trzy poziomy i generalnie jest tak, jest przestrzeń, żeby pobyć samemu też, ale zauważyłam także po sobie, że są tak niezwykli ludzie, że my cały czas ze sobą rozmawiamy, przebywamy razem i uczestniczymy razem we wszystkich aktywnościach, które są pomiędzy pysznymi posiłkami, które są serwowane na statku i dzień nam upływa tak naprawdę będąc w ciepłej, lazurowej wodzie, a popołudniami są warsztaty bądź wieczory tematyczne na statku, więc jest cały program, jednak jest dowolność uczestniczenia w nim, czyli to nie jest jak w szkole, że musimy, mimo że mamy plan taki, wiesz, o dwunastej jest trzydzieści lunch, później to, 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 ale generalnie jakby to jest wszystko na luzie, nieco do minuty.
Mm. Mm.
Często jest tak, że jemy lunch i, i trudno jest właściwie wytrzymać, bo już za oknem widzimy delfiny, więc ja mam z tym największą <laughs> trudność, bo zaraz trzeba wskakiwać i, i można z nimi pływać, więc to oczywiście to nie da się tak do końca może co do minuty ustalić, jakkolwiek jest to czas bajkowy w cudownej scenerii, więc właściwie te siedem dni to jest jak jeden dzień.
Mm. A powiedz, bo ja znam tą informację, ale powiedz ją tutaj na tym wideo, jakie są ceny tego wyjazdu. Ja uważam, że jest turbo, turbo dobra cena na to u Ciebie, ale powiedz trochę o kosztach, żebyśmy od razu odstraszyli tych, którzy mm, nie nadają się, a zachęcili tych, którzy myślą, dobra, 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 ile miliardów teraz muszę wydać, żeby z nimi pojechać, więc powiedz trochę o kosztach i już później polinkujemy do oferty poniżej, żeby każdy mógł się do Ciebie zgłaszać, kto ma jakieś indywidualne pytania przed zakupem.
Pobyt tygodniowy to jest tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro z wyżywieniem
Czy to jest na okrągło gdzieś osiem dziewięć tysięcy? Dobrze liczę?
chyba osiem, tak, w zależności od, od wielkości euro, plus trzeba sobie doliczyć lot, to jest około dwóch tysięcy bądź mniej, to w zależności od tego, jakimi liniami pewnie lecimy.
osiem. Mhm. Czy można mieć magiczny czas z super ludźmi, z wartością edukacyjną za niecałą dyszkę?
Mhm, tak, świetny czas i delfiny. <laughs>
<laughs> W, w ilości nielimitowanej. No dobrze, a powiedz mi jeszcze na koniec, y, kogo nie chcesz na takim rejsie, bo ja też w swoich ofertach zawsze komunikuję, dla, dla kogo to nie jest, więc powiedz, Marta, dla kogo to nie jest rejs?
Na statku zawsze mówię, że nie można marudzić <laughs> i narzekać. Ale co, co ja kocham, to jest tak niezwykły czas, że wszyscy moi uczestnicy zawsze są zakochani w tym miejscu i bardzo szczęśliwi i właściwie chcą wracać, więc tak myślę, dla kogo to nie jest. Może dla kogoś, kto bardzo boi się wody, ale na pewno jest to dla osób, które jeżeli nawet nie potrafią pływać, to, to uczą się na, na rejsie pływać, bo Morze Czerwone ma bardzo duże zasolenie i właściwie utrzymuje nas ta woda. Więc myślę, że, że nie ma takich przeciwwskazań, kto... Myślę, myślę, że jest to podróż, którą się czuje. I zgłaszają się do mnie osoby, które czują, że chcą tam być. Ja mam wrażenie, że ja i delfiny ich zapraszają i, i oni po prostu chcą. Dzwonią, Marta, jadę. I myślę, że, że przeciwwskazaniem może być to, jeżeli jesteśmy tacy bardzo zamknięci, nic nie chcemy w życiu i, i nie chcemy przeżyć niesamowitego doświadczenia i cudownej przygody.
To nie sądzę, aby jakakolwiek taka osoba do tego momentu w naszym wideo dobrnęła. Ja się śmieję, że jak ktoś pyta mnie w restauracji, czy mamy, ma jakieś alergie, mówię, że tylko na złych ludzi. I zawsze jest ha, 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 hi, hi, hi. I tak można by też tą puentą to nasze wideo podsumować. Marta, dziękuję Ci bardzo. To wideo pojawi się na moim YouTubie i na moim podcaście. Także każdego, kto chce spędzić ciekawy czas pod skrzydłami Marty, pod płetwami Marty, to odsyłam, zapraszam, polecam. I wiem, że tak, jest kilka terminów w tym roku. Ja komunikuję najmocniej ten, którego gościem głównym, czy nie tylko głównym gościem jest moja Kamila, bo wiem, że też Kamila dużo wartości merytorycznej fajnej wniesie. Że bawcie się dobrze pod skrzydłami Marty. Wszystko w linku tutaj poniżej, gdzie można kliknąć, gdzie można poczytać więcej. No i Tobie, Marta, dziękuję za Twoje insighty o tej podróży.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.